Bo mówiłam na, na jakimś filmie, że oprócz podróży, zwiedzania, to jemy, bo to są podróże kulinarne. To jest frytka z McDonald's. McDonald's powinien się zainteresować, jak pracownicy serwują jedzenie. Frytki zdechłe <laughs> dzisiaj w McDonaldzie. Tamte były sztywne, a te takie spać im się chce, kładą się. Idziemy testować Max Premium Burgers, bo jest tańszy od McDonalda. McDonald's jest w tyle. Fast foody tańsze trochę. A idziemy zobaczyć. Ciekawa jestem. Nigdy jeszcze nie byłam. Będę pierwszy raz jeść. Burger drwala.
Mhm, rywala.
A ryba. <laughs> Pomyliłam się z McDonaldem. <laughs> A mamy takie ekrany
Mm.
na miejscu. Zestawy, sałatki, kurczak, burgery. Prom- A zobaczmy promocję. Co jest taniej niż w McDonaldzie. Taki zestaw na przykład jest dwa burgery.
Mhm.
Dobrze, i co to trzeba wybrać?
Dalej.
Dobra.
O.
I masz dwa, a naprawdę są dwa burgery?
Tak.
Frytki i cola za piętnaście złotych.
Tak.
No to po co do McDonalda chodzić, jak tam tak drogo jest? Za tyle to można dostać tylko kanapkę, albo nawet dwadzieścia, trzydzieści. No i co? A i tu sobie można wybrać napoje.
Co? Znaczy to jest trzy, cztery, a tam dalej to jest z opłatą, nie?
A, do, dopłatą.
A te, o te są.
Coca-Cola, Fanta, Sprite. pięć złotych taki cheeseburger. Taki o, cheeseburger w tych Max Burger.
Tak.
A w McDonaldzie kosztuje siedem, osiem, osiem chyba.
O, ketchup jeszcze dodałem. Można było za darmo ketchup.
O, ketchup.
Nie wiedziałem o tym.
O, tak w ogóle wygląda. Dzisiaj test Max Burgers. Zamówiliśmy takie różne kanapki. Kola jest z dolewką. Frytki. Ale frytek dużo dają. W McDonaldzie to
No i średnie, to są średnie chyba. Dużo jest tych frytek.
nawet dużo jest. Frytki gorsze chyba niż w McDonaldzie.
Tak.
Przyzwyczaiłam się do frytek w McDonaldzie. Powiedz, czy gorsze?
Takie same chyba.
Takie same?
To były jako chrupiące jakieś.
Może mi się wydaje, bo dawno nie jadłam w McDonaldzie. Nie pamiętam. Cheeseburger. Zaraz zobaczymy, jak wygląda. O, cheeseburger jest lepszy niż w McDonaldzie, bo mamy sałatę.
Mhm.
Mamy sałatę, a w McDonaldzie nie ma sałaty. To już jest dla mnie na plus, bo ja sałatę lubię. To jest cheeseburger. A i co to jeszcze jest? Chicken.
Mhm.
Chicken. I chicken ma też sałatę. Więc bardzo na plus jest. Więc bardzo jest na plus. Czyli tutaj dbają jeszcze o warzywka. I y, to jest jakiś taki większy cheeseburger, który, o, taki wypasiony. Czyli taki większy z, z mięsem, z cebulą, z sałatą. Że próbujemy i powiemy, czy to jest dobre. Ja zjem ten. A keczupu nie ma?
Chyba nie.
Nie. Keczupu nie ma. Do frytek. Nie dają.
Nie, chyba złoty pięćdziesiąt kosztuje albo coś takiego.
Dopłata. Tanie zestawy, ale nie ma keczupu. Coli się napije, nie ma y, y, słomki. Coca-Cola? Dobra jest. Może być. Frytki i dwie kanapki i cola kosztuje piętnaście złotych. A taka duża kanapka, większa od tej i duże frytki też piętnaście, a średnie to też piętnaście.
Mhm. Średnie, średnie.
Chciałam właśnie powiedzieć, przedstawić McDonalda w złym świetle po tym, jak zamówiliśmy frytki średnie i było pół opakowania i to się notorycznie zdarza za każdym razem. Za każdym razem, jak jesteśmy w McDonaldzie, to dostajemy połowę porcji frytek. I nie chce mi się chodzić za każdym razem i mówić proszę dosypać, no bo to wygląda, jak ja bym się prosiła, mimo tego, że zapłaciliśmy za to normalną cenę. To tak oni powinni w tym momencie, idę, dostaję pół opakowania frytek, bo to widać. Pół opakowania, ja powinnam powiedzieć, proszę mi zwrócić połowę ceny. Uczciwie to by było, no ale wiadomo, że nie zwrócą, nie? I zauważyłam, że tylko w McDonaldzie, bo K F C, co chodzę też rzadko, bo nie lubię, a zdarzyło mi się iść, to frytki sypią, dużo nawet, nie ma, że tak oszczędnie, ale w McDonaldzie oszukują bardzo.
Mhm.
Oszukują w każdej restauracji w McDonaldzie, czy to Wrocław, czy Warszawa,
Mhm.
nawet za granicą. Chyba to jest tak, y, już odgórnie ustalone.
Mhm. A.
Tak?
No aha, nie. Hm.
Tu frytki w burger, yy, jak to się nazywa?
Max Premium Burger.
Max Premium, o tu jest napisane Max Premium Burgers. Tego. Yy, z ziemniaka skórka jest, więc trochę są inne, nie tak jak w McDonaldzie, ale są suche. Powiem szczerze, że są suche, bez keczupu nie da się zjeść. McDonald's nieco lepsze ma frytki, no ale oszukują. <laughs> A ja napisałam, do, tam ankietę wypełniłam do McDonalda i napisałam, dlaczego ciągle te frytki, no ciągle, no chodzimy tam raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. Dlaczego frytki ciągle dostajemy połowę porcji? A pani, przepraszamy, przepraszamy, pozdrawiam. To jest takie podejście. Powinno być tak. Proszę pani, ja wiem, że to się tak zdarza, bo to pewnie nie jedna osoba zgłasza. Proszę kupon na kolejne frytki za darmo. Ja bym się czuła potraktowana uczciwie. Tak przepraszamy, przepraszamy i dalej dajemy pół porcji, nie? <laughs> No wiem, że można nie chodzić do McDonalda, no ale czasem trzeba pójść czy coś, no i to tak to wygląda, no. Czasem jednak się pójdzie, bo każdy lubi tam przegryźć od czasu do czasu fast fooda. No i tak to jest. Powiedziałabym, że jednak nie tylko Max Burger duże kanapki daje w papierku, ale Burger King tam i te inne, jakieś tam K F C i tak dalej, w papierku, a w McDonaldzie te kartony, po co to w ogóle tworzyć?
To jest, no, opakowane. Później ceny podnosi.
I ceny podnoszą, żeby te kartony przerabiać na papier toaletowy albo coś tam, bo przecież w toaletach to jest napisane z, y, papier toaletowy z, y, z opakowań z McDonalda.
Tak. Z opakowań.
No dobrze, że przerabiają, ale to jest, uważam, że bez sensu. A teraz spróbuję cheeseburgera. Y, cheeseburgera z sałatą, gdzie w McDonaldzie nie ma żadnej sałaty.
Dobry? Do tego.
Jak na fast food. No dobre jest. Jak na fast food, no bo to, to jest śmieciowe jedzenie.
Ja mam takiego, takiego z cebulą.
Pokaż. To fajne jest. To ładnie wygląda z cebuleczką taką. Jak na jedzenie fast fooda, to wydaje mi się, że lepiej zapłacić mniej za śmieciowe jedzenie niż więcej.
Mhm.
I dostać sałatę.
Mhm.
Bo w McDonaldzie nie. W McDonaldzie to trzeba ekstra zapłacić za kanapkę, żeby była z sałatą. A nie, może jeszcze jedna kanapka, ten chicken jest.
Mhm.
No ale także smacznego. Testuję jeszcze jedną kanapkę. I to jest chicken burger jakiś taki. Chicken burger jest też z sałatą. Kurczak, kurczak, sałata i sos majonezowy. Taki. Spróbuję. Taki chyba w K F C albo Burger King coś takiego jadłam. Ale to nie jest taki jak w McDonaldzie na przykład ten chicken. Nie, o, za granicą jedliśmy coś takiego. Mi się wydaje, że w Korei to było. Chyba to dokładnie takie samo. W McDonaldzie. Także normalne takie. Nie jest gorsze od McDonalda. Ale lepsze też nie jest.
W Japonii takie jadłem.
W Japonii, o, w Japonii też jedliśmy. Powiem tak, burger, jak on się nazywa, Premium Burgers, Max Premium Burgers, bo ja jestem pierwszy raz jem. Nie jest gorszy od McDonalda, ale nie jest też lepszy. Nie. Nie powiedziałabym, że jest lepszy. Niektóre kanapki pewnie lepsze w McDonaldzie. Ale normalne, normalne. Jak ktoś nie chodzi po McDonaldach, to tu może przyjść i taniej zapłaci. Tak samo zje. Masz swoje jakieś ulubione te kanapki z McDonalda, no to tutaj nie możesz nie znaleźć, nie?
Mhm.
No. Bo mówiłam na, na jakimś filmie, że oprócz podróży, zwiedzania, to jemy, bo to są podróże kulinarne. Trzeba jeść dużo, bo na głodny żołądek, jak ktoś nie je, wszystko będzie smakowało. Co byś nie zjadł, to będzie wszystko smakowało. A tak, najedzona, wchodzę do lokalu, próbuję i ja nie jestem głodna, nie? Ale próbuję i wtedy ja wiem, jaki to jest smak. Bo jeżeli ja szłam nieraz trochę głodna, to mi to wszystko smakowało i dopiero jak się najadłam i później jeszcze jedliśmy, a to takie sobie, nie? Ale lepiej y, trochę zjeść i dopiero iść. Tak jak ja tutaj przyszłam, nie byłam głodna, trochę kawałek tego, zjadłam kawałek tego i można się wypowiedzieć w temacie. A teraz idziemy do McDonalda i będziemy testować, pokażę, jak to wygląda.
Testuję McDonalda. Cola. Taka sama jak w Max Burger.
Tak?
Tak.
Samo?
Tak samo, a frytki?
No, trochę chyba nie.
Frytki to tak trochę nie za, za specjalnie. Tak jak mówiłam, że nie do końca jest z przymusu yy,
Jakby z przymusu, jakby z przymusu te frytki dawane. No.
takie latające i połowę opakowania.
Nie wiadomo co. Mhm.
Może nie połowa, ale trzy czwarte.
Tak.
Spróbuję. Wydaje mi się, że trochę lepsze, chociaż nie wiem,
Że smak? Że słone?
niż w tym Max Burger, ale to są frytki stare, no. No tak frytka wygląda. To jest frytka z McDonald's. McDonald's powinien się zainteresować, jak pracownicy serwują jedzenie.
Tak.
Takie frytki. Mamy frytki, kosztują jedenaście. Bo nie mówię, że w promocji jak dwie paczki weźmiesz, to piętnaście chyba zapłacisz.
No,
Ale jedna to jedenaście, taka nie, nie do końca, niedokończona.
chyba tak. Tak. Połowę, połówka.
Ketchup gratis. Burger, Max Burger. Max Burgers, tak? Nie daje keczupu, więc tutaj zyskujemy ketchup. Yy, teraz yy, chicken, taką kanapkę, tak jak taką samą w Max Burger zamówiliśmy. Z kurczakiem, nie?
Mhm.
Yy, no i to tak to wygląda. Z sałatą też. Tam kosztuje taki zestaw. Dwie kanapki. Średnie frytki, a tam były średnie?
Małe, małe chyba. Ale więcej niż średnich tutaj.
Tam były małe, ale więcej było właśnie.
<laughs>
Na filmie nawet widać. Yy, dwie kanapki, Coca-Cola, yy, ten sam rozmiar.
Chyba tak.
Tak, zero cztery. Plus yy, średnie frytki, dwie kanapki, dziewiętnaście złotych. Combo. A y, burgers, dwie kanapki, czyli cheeseburger taki, pokaż.
piętnaście.
Bo my mamy jeszcze cheeseburgera też. Osobno kupionego, poza zestawem, nie? No to cheeseburger taki i, i taki. To cola i frytki. Wychodzi dziewiętnaście złotych w McDonaldzie, a Max Burgers tańszy jest. W sumie i więcej można dostać. No ale troszkę się różnią smaki. Chicken y, Inny, innego kurczaka ma. Tamten kurczak to jest taki jak, ja bym powiedziała, że w kanapce ten Max Burgers to są, jak są te, te nuggetsy.
Mhm.
O smaku nuggetsów, a tutaj nie są nuggetsy w tym chickerze, to jest taki kurczak rzeczywiście. Czuć, że to jest taki kurczak, a tam są takie nuggetsy usmażone. Taki duży nuggets okrągły, wsadzony w bułkę hamburgerową. Także mi się wydaje, że to jest troszkę lepsze, ale niewiele się różni w smaku. Obojętnie mi chyba. Jak mam fast foody zjeść takie śmieciowe jedzenie, nie? To obojętnie chyba gdzie. Chyba lepiej w tańszym miejscu zaoszczędzić. Bo i tak zjesz chemię i fast fooda, nie? No, to tak to wygląda. A jeszcze nie nagrywałam y, tych pudełek, nie? Te pudełka, co kanapki są pakowane. dziewiętnaście złotych taki zestaw, dziewiętnaście. A tamten nie pokazałam, ale piętnaście złotych, bo to na automacie chyba nagrywałam to, tak? Na automacie piętnaście, czyli cztery złote różnicy, no. No to chyba wszystko pokazałam. Frytki zdechłe <laughs> dzisiaj w McDonaldzie. Tamte były sztywne, a te takie spać im się chce, kładą się.